Witam, nazywam się Przemysław Staśkiewicz, jestem prezesem Centrum Rozwoju Obronności Zielony Talizman. E, właśnie przebywamy na terenie punktu e, z podstawowych umiejętności przetrwania, e, gdzie oprawia, zawodnicy oprawiają ryby, później je przygotowują na ogniu. Mija już siódma godzina rajdu. E, te drużyny, które właśnie tutaj mamy na tym punkcie, e, reprezentują sobie bardzo wysoki poziom, jeżeli chodzi o nawigację i, i sprawność fizyczną i w ogóle wytrenowanie, wytrzymałość, ponieważ przebywają tutaj z dobrym czasem. Są to faworyci tego rajdu. Niektóre z tych osób znamy już z poprzednich edycji, więc, więc wiemy, że są silnymi zespołami i prawdopodobnie to właśnie te zespoły będą walczyły o, o pierwsze miejsce w, w, w tegorocznej edycji. Na razie jeszcze nikt nie zrezygnował. Prawdopodobnie pierwsze rezygnacje e, będą, kiedy się ściemni, kiedy będziemy co, drużyny będą coraz częściej gubić drogę. E, na razie jeszcze wszyscy walczą, widać dużą determinację. E, jeszcze nie ma jakichś e, dużych oznak zmęczenia, przynajmniej w tych e, drużynach, które tutaj przodują. Widać, że są dobrze przygotowane zarówno fizycznie, jak i sprzętowo. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Na razie wszystko ok.
Y, Okej, pytanko. Y, Czy najmłodszy uczestnik y, ile ma lat?
Najmłodszy uczestnik e, ma siedemnaście lat.
siedemnaście lat. Najstarszy?
Najstarszy uczestnik ma powyżej czterdziestu. <laughs>
czterdzieści, <laughs> okej. Y, Jest jedna drużyna y, dziewczyn. Y, Co o nich sądzisz? Y, Dlaczego tak y, mało?
E, dziewczyny miały problem z kajakami. E, dokładnie nie wiem, w którym e, momencie trasy się znajdują. Co o nich sądzę? E, na pewno dużo doświadczenia zdobędą z takiej imprezy. Wątpię, żeby były na czymś podobnym wcześniej. Wygrać nie wygrają. Mam nadzieję, że będzie dobra zabawa i będą to mile wspominały.
Okej, y, czy tak mała liczba drużyn żeńskich y, y, jest czymś podyktowana, czy raczej nie ma żadnych zasad w stosunku do lat ubiegłych?
Nie ma różnicy. Czym to jest podyktowane? To nie jest na pewno specyfika tego roku, czy też rajdu. Dziewczyny raczej rzadko uczestniczą w tego typu imprezach, chociaż organizatorzy wszystkich tego typu imprez, zarówno my, jak i inni, staramy się zachęcić dziewczyny. Raz wychodzi to lepiej, raz gorzej. W tym roku mamy trzy dziewczyny. Jest to i tak niezły wynik.